Masz problem z dziwnym zachowaniem motywu pulpitu w Windows jedenaście? Tło zmienia się samo, a ty nie wiesz, co jest jego przyczyną? Spokojnie, mam na to rozwiązanie. Z tej strony Orzech i zapraszam Cię do oglądania. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci kilka prostych trików, które możesz zastosować w kilka minut, a efekty będą widoczne od razu. Gotowy? No to zaczynajmy. Po pierwsze, sprawdzanie ustawień motywu. Windows jedenaście pozwala na zmianę tła pulpitu w trybie automatycznym, co może być przyczyną właśnie tego problemu. Aby to sprawdzić i wyłączyć, kliknij prawym przyciskiem myszy na pustą przestrzeń pulpitu i wybierz Personalizuj. Tutaj przejdź do sekcji Tło i w tym miejscu personalizuj swoje tło. Upewnij się, że jest ustawiona opcja Obraz zamiast Pokaz slajdów. Jeśli jest ustawiony pokaz slajdów, możesz go zmienić na statyczny obraz i wybrać zdjęcie, które chcesz jako swoje tło. Numer dwa. Sprawdzenie synchronizacji ustawień. Windows jedenaście może synchronizować motywy między urządzeniami, jeśli używasz na przykład tego samego konta Microsoft na różnych komputerach. Aby wyłączyć tę funkcję, otwórz ustawienia, wybierz tutaj z menu lub skrótem klawiszowym. Z lewej strony przejdź tutaj do sekcji konta, a następnie, jeśli jesteś zalogowany, wybierz Synchronizuj ustawienia. Poszukaj tam opcji Indywidualne ustawienia synchronizacji i znajdź przełącznik motywy. Wówczas przesuń ten suwak na pozycję wyłączone, aby motywy nie synchronizowały się między urządzeniami. Po trzecie, sprawdzenie aplikacji zewnętrznych. Czasami zainstalowane programy mogą zmieniać tło lub motywy pulpitu. Mogą to być aplikacje takie jak narzędzia do personalizacji wyglądu czy menedżery wirtualnych pulpitów. Aby to sprawdzić, przejdź do swojego menedżera zadań. Następnie skieruj się do zakładki Aplikacje autostartu i sprawdź, czy znajdują się tam aplikacje, które mogą automatycznie zmieniać tło. Jeśli znajdziesz takie aplikacje, kliknij prawym przyciskiem myszy na nazwę programu i wybierz Wyłącz, aby uniemożliwić mu uruchamianie podczas startu systemu. Ja mam tutaj akurat program Rainmeter. Jak widzisz, jest on uruchamiany wraz ze startem systemu, więc po prostu klikam prawym przyciskiem myszy i wyłączam go. Możesz także sprawdzić, czy takie programy działają w tle w zakładce tutaj Procesy i stąd również możesz je ewentualnie wyłączyć. Po czwarte, uszkodzone pliki systemowe. Nieoczekiwane zmiany motywów mogą być efektem uszkodzenia plików systemowych, ale na szczęście system Windows posiada wbudowane narzędzie do ich sprawdzania i naprawy. Jak naprawić pliki systemowe? Uruchomisz to z wiersza poleceń. Kliknij menu Start i wpisz C M D. Wybierz wiersz poleceń i koniecznie uruchom go jako administrator. Jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, oczywiście kliknij tak. Tutaj wpisz takie polecenie Wciśnij Enter i poczekaj, aż narzędzie przeskanuje system i naprawi ewentualne błędy. Jeśli dostaniesz taki komunikat, oczywiście uruchom komputer ponownie i zaczekaj, aż Twój system zostanie przeskanowany. Po ponownym uruchomieniu komputera, jeśli problem nadal występuje, przejdź ponownie do konsoli i użyj z kolei takiego polecenia. Wciśnij Enter i poczekaj, aż narzędzie naprawi uszkodzone komponenty systemowe. Wyłącz konsolę, uruchom komputer ponownie i zaobserwuj, czy dało to pozytywny efekt. Numer pięć. Zmiana ustawień. Użyj przezroczystości. Efekty przezroczystości mogą czasami powodować dziwne zmiany w wyglądzie motywów, szczególnie jeśli korzystasz z niestandardowych motywów. Wyłączenie tej opcji może rozwiązać ten problem. Jak wyłączyć przezroczystość? Przejdź jeszcze raz do ustawień. Otwórz sekcję Personalizacja, następnie wybierz kolory i tutaj w tym miejscu wyłącz przełącznik Efekty przezroczystości. Numer sześć. Sprawdzanie harmonogramu zadań. Niektóre aplikacje lub systemowe zadania zaplanowane w harmonogramie mogą zmieniać motyw pulpitu w określonych odstępach czasu. Warto to sprawdzić i usunąć niepotrzebne zadania. Czasem dzieje się to nawet właśnie bez wiedzy użytkownika. Uruchom swój harmonogram zadań, wciśnij na swojej klawiaturze klawisz Windows plus R i wpisz takie polecenie i naciśnij Enter. Przejrzyj tą całą listę zadań u siebie, szczególnie tych utworzonych przez aplikacje personalizujące system. Zwróć uwagę na programy takie jak narzędzia do motywów, tapet lub zarządzanie wyglądem systemu. Sprawdź szczegóły zadań, kliknij na każde zadanie tutaj w zakładce Akcje i zobacz, co dokładnie tutaj się uruchamia. Jeśli znajdziesz u siebie w tej zakładce zadanie, które wydaje się być odpowiedzialne za zmianę motywu, to po prostu je wyłącz. Możesz też usunąć zadanie, jeśli jesteś pewien, że nie jest potrzebne. Kolejny punkt: aktualizacje systemowe. Czasami aktualizacje Windows mogą zmieniać ustawienia motywu lub przywracać domyślne motywy. Co w takim wypadku zrobić? Przejdź do ustawień, następnie do sekcji Windows Update i sprawdź, czy masz zainstalowane najnowsze aktualizacje. Jeśli nie, to to zrób. A jeśli to zrobiłeś i problem pojawił się po konkretnej aktualizacji, to rozważ jej odinstalowanie. Wówczas przejdź do historii aktualizacji, zjedź na dół strony i tutaj masz taką sekcję odinstaluj aktualizację. Znajdź tą ostatnią podejrzaną aktualizację i wybierz odinstaluj. Po czym uruchom komputer ponownie i zobacz, czy to pomogło. Numer osiem to złośliwe oprogramowanie. Takie złośliwe oprogramowanie może ingerować w ustawienia systemowe, w tym na przykład właśnie zmieniać automatycznie motywy pulpitu. Jak możesz przeskanować komputer? Zainstaluj zaufany program antywirusowy. Ja co prawda korzystam akurat z programu A V G, również możesz go pobrać w wersji testowej, przeskanować swój system lub skorzystać nawet z wbudowanego w system Windows Defendera. Warto również skorzystać z takiego narzędzia, jakim jest program M R T. Wciśnij na swojej klawiaturze klawisze Windows plus R i wpisz M R T. Wciśnij Enter. Jeśli pojawi Ci się kontrola konta użytkownika, oczywiście kliknij tak. Uruchomi się narzędzie Microsoft usuwające złośliwe oprogramowanie. Kliknij dalej, wybierz typ skanowania, zalecam pełne skanowanie, następnie kliknij dalej, a program przeszuka Twój system pod kątem złośliwego oprogramowania. Numer dziewięć to sprawdzenie rejestru systemowego. Motywy i ustawienia tła pulpitu są oczywiście zapisane w rejestrze systemowym. Takie uszkodzone lub niepoprawne wpisy mogą powodować problemy. Aby sprawdzić i naprawić te ustawienia, przejdź do edytora rejestru, kliknij menu Start i wpisz edytor rejestru. Oczywiście uruchom jako administrator. Tutaj standardowo wybierz tak i przejdź do takiej lokalizacji. W tej lokalizacji znajdziesz ustawienia związane z aktualnym motywem systemu. Znajdź wartość o nazwie CurrentTheme, kliknij na nią dwukrotnie i sprawdź jej ścieżkę. Powinna wskazywać plik motywu na przykład na taki jak jest u mnie, czyli aero kropka dem lub do ścieżki default kropka dem. Obie te ścieżki oczywiście mogą być poprawne w zależności od domyślnego motywu Twojej wersji Windows. Czym te dwie ścieżki się różnią? Już wyjaśniam. Pierwsza ta aero dem, czyli taka jak jest u mnie, to klasyczny domyślny motyw systemu Windows w wersjach takich jak Windows siedem czy Windows dziesięć. Oczywiście ja jestem tutaj w systemie Windows jedenaście, więc również ten klasyczny motyw jak najbardziej tutaj może być. Zaś ta druga ścieżka, czyli default kropka dem, pojawia się w nowszych wersjach, właśnie między innymi w systemie Windows jedenaście, jako plik odpowiadający domyślnym ustawieniom motywu. Jeśli nie wiesz, która wersja jest poprawna, a chciałbyś, żeby to było zgodne z Twoim systemem, żeby mieć stuprocentową pewność, to po prostu przejdź do jednego z folderów Windows. Wybierz ten komputer, następnie dysk C, katalog Windows, odszukaj tutaj folder o nazwie Resources, następnie Themes. Jeśli znajdziesz tutaj plik aero dem, to on będzie właśnie właściwy, a jeśli będzie default dem, wówczas użyj tej ścieżki i wpisz właśnie tutaj, tak jak wcześniej wspominałem. Kliknij OK i jeszcze w tej samej sekcji odnajdź folder o takiej nazwie i sprawdź jego wartość. Na przykład w wartości apps user light dem po dwukrotnym kliknięciu zero to będzie ciemny motyw, a jeden to będzie jasny motyw. Jak widzisz, ja mam ustawiony jasny motyw, więc wszystko się zgadza. Jeśli wartości są niezgodne z Twoimi preferencjami, to możesz je oczywiście ręcznie zmienić, wprowadź odpowiednią wartość, kliknij OK i tak samo będzie w tej wartości. Analogicznie zero lub jeden. Po wprowadzonych zmianach kliknij OK, zamknij edytor rejestru, uruchom komputer ponownie, aby upewnić się, że zmiany zostały zastosowane. Uwaga! Jeśli nie czujesz się pewnie w edycji rejestru, lepiej zrób kopię zapasową. W tym celu kliknij na Plik, Eksportuj Wybierz swoją lokalizację i zapisz taką kopię przed wprowadzeniem jakichkolwiek zmian. W razie problemów, jeśli coś pójdzie nie tak, będziesz mógł przywrócić poprzednie ustawienia. Wybierz wszystko lub wybraną gałąź, zapisz i taka kopia zostanie utworzona. Po prostu zrób taką kopię, aby spać potem spokojnie. Ostatni, dziesiąty już na dzisiaj punkt to będzie sprawdzenie planu zasilania. Kliknij na menu Start i wpisz edytuj plan zasilania. Wybierz to. Dalej kliknij zmień zaawansowane ustawienia zasilania. Odnajdź gałąź ustawienia tła pulpitu. Następnie pokaz slajdów. Jak widzisz, mamy tutaj ustawienie jako dostępny. Rozwiń tą listę, wybierz wstrzymany, kliknij zastosuj, OK, uruchom komputer ponownie i sprawdź, czy przyniosło to pożądany efekt. Pamiętaj, że te wszystkie wskazówki, które pokazałem Ci w tym poradniku, nie wprowadzaj ich wszystkich naraz, sprawdź po kolei, żeby nie narobić jeszcze większego bałaganu. Mam nadzieję, że te kilka sposobów pomogło Ci rozwiązać problem z samoczynnie zmieniającym się motywem w Windows jedenaście. To już wszystko na dziś. Jeśli masz jakieś pytania albo inne problemy z komputerem, daj mi znać w komentarzach, a chętnie pomogę. Pamiętaj też, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli film okazał się przydatny. I zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymaj się, cześć!